Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Kod O P T I ma na celu ostrzeganie o potencjalnych problemach z pojazdem. Aby jednak skutecznie go rozwiązać, musisz najpierw wiedzieć, czego dotyczy zarejestrowany kod. Jeśli masz problem ze zrozumieniem znaczenia kodu usterki P zero zero osiem zero, trafiłeś we właściwe miejsce. Co oznacza kod usterki P zero zero osiem zero? Kod usterki P zero zero osiem zero oznacza elektrozawór sterujący zaworu wydechowego linia jeden, obwód zbyt wysoki. Jest on wyzwalany, gdy moduł sterujący układu napędowego, P C M, wykryje potencjalny problem z sygnałem cewki sterującej zaworu wydechowego. Mówiąc dokładniej, kod ten może zostać zarejestrowany, gdy P C M wykryje, że sygnał i napięcie cewki sterującej zaworu wydechowego na banku jeden są powyżej specyfikacji. Bank jeden odnosi się do strony silnika, po której znajduje się cylinder H jeden, podczas gdy cewka sterująca zaworu wydechowego znajduje się po stronie kolektora wydechowego głowicy cylindrów. W pojazdach wyposażonych w zmienne fazy rozrządu, V V T, P C M może regulować pozycję wałka rozrządu, zmieniając fazę rozrządu zaworów wydechowych i slash lub dolotowych. Moduł P C M steruje położeniem wałka rozrządu poprzez regulację przepływu oleju, za pośrednictwem solenoidu, do siłownika U F, zamontowanego na końcu wałka U F rozrządu. Elektromagnes sterujący, który reguluje przepływ oleju, jest aktywowany przez sygnał modulowany szerokością impulsu, P W M, z modułu P C M. Jeśli moduł P C M ustali, że występuje problem z sygnałem solenoidu sterującego układu wydechowego z banku jeden, zarejestruje kod usterki P zero zero osiem zero. W zależności od nasilenia, mogą być również rejestrowane inne kody usterek. Kod P zero zero osiem zero jest podobny do kodów P zero zero siedem osiem, P zero zero siedem dziewięć i P zero zero dwa siedem. Przeczytaj nasze krótkie wyjaśnienie działania solenoidu sterującego przed wykonaniem jakichkolwiek napraw dla P zero zero osiem zero. Uwaga! Definicja kodu P zero zero osiem zero może się różnić w zależności od producenta pojazdu. Dokładną definicję kodu można znaleźć w odpowiedniej instrukcji naprawy lub bazie danych napraw. Jakie są możliwe przyczyny kodu P zero zero osiem zero? P zero zero osiem zero jest kodem ogólnym, więc może mieć kilka przyczyn. Oto najczęstsze z nich. Uszkodzony elektromagnes zaworu wydechowego, bardzo niski poziom oleju silnikowego, problem z obwodem, taki jak uszkodzone przewody lub słabe połączenia, wadliwy moduł P C M lub oprogramowanie wymagające aktualizacji. Jakie są najczęstsze objawy kodu P zero zero osiem zero? Możesz zauważyć następujące objawy, jeśli prowadzisz pojazd z zarejestrowanym kodem problemu P zero zero osiem zero. Świeci się lampka kontrolna silnika, słaba wydajność silnika, niska oszczędność paliwa. Jak zdiagnozować P zero zero osiem zero? Aby uniknąć możliwości uszkodzenia silnika, kod P zero zero osiem zero musi zostać natychmiast usunięty. Ponieważ ma on wiele możliwych wyzwalaczy, zdiagnozowanie tego kodu może być trudne. Zawsze należy postępować zgodnie z procedurą diagnostyczną określoną przez producenta pojazdu, ponieważ proces może się różnić w zależności od modelu. Na przykład kroki diagnozowania kodu P zero zero osiem zero w Mitsubishi mogą różnić się od tych dla kodu P zero zero osiem zero w Toyocie. Odpowiednią strategię diagnostyczną można znaleźć w instrukcji naprawy. Jeśli nie jesteś zaznajomiony z naprawami samochodów, najlepiej pozostawić to zadanie mechanikowi. Jak naprawić kod P zero zero osiem zero? Kod P zero zero osiem zero może mieć podobne przyczyny i objawy jak inne kody usterek. Nie oznacza to jednak, że ma te same rozwiązania. Wszystkie pojazdy różnią się od siebie, dlatego przed przystąpieniem do samodzielnej naprawy należy zawsze zapoznać się z informacjami dotyczącymi naprawy fabrycznej samochodu. P zero zero osiem zero to skomplikowany kod, dlatego przed próbą jego naprawy należy zawsze zapoznać się z instrukcją naprawy lub bazą danych napraw. Jeśli nie jesteś pewien swoich umiejętności naprawy samochodu, najlepiej wezwać profesjonalistę.